Podstawą zmiany jest zmiana myślenia. Podstawą zmiany w temacie edukacji, czy na przykład przejść na homeschooling, no to po prostu zacznij myśleć inaczej, że ty możesz tu przyjść. Podstawą zmiany kosmosu, zacznij myśleć, że kosmos może być w barwach biało-czerwonych. Zacznij myśleć, a zmienisz ten świat.
Cześć, jestem Piotrek Koleszka, a to jest Homeschooling Podcast i dzisiaj rozmawiam z Andrzejem, który ma takie dosyć z wysokiej półki zainteresowania, ponieważ zajmujesz się kosmosem i teraz nasuwa się pytanie, czy chcesz zostać kolejnym Hermaszewskim?
To jest bardzo dobre pytanie. Może wypadałoby najpierw krótko powiedzieć, kim Hermaszewski był, jest. No, w pamięci astronautów powiedzmy, że dalej jest i żyje. Hermaszewski, czyli pierwszy i w sumie jedyny polski astronauta. Czy sam polecę w kosmos? No, mam nadzieję, że kiedyś się to spełni. Niemniej jest to trudne zadanie, wiesz? Jest to naprawdę, Piotrze, trudne zadanie, bo trzeba by tak dużo przede wszystkim w myśleniu ludzi zmienić, żeby wzbić się na tą orbitę jako Polak, żeby tam się znaleźć. No jest to tytaniczna praca. Niemniej tak naprawdę co stoi na przeszkodzie, żeby tytaniczną pracę wykonać, jeśli tylko ze sobą mamy ludzi? Mamy ludzi, z którymi razem pójdziemy, którzy nas pociągną, zainspirują. Więc myślę, że jest to do zrobienia, kiedy, nie daję daty, ale marzenia są.
Co jest taką główną rzeczą, która stoi na przeszkodzie? No bo mamy tylko jednego Polaka przez całą historię, który był w tym kosmosie. Było to jeszcze za czasów PRL-u. I było to tak dawno temu, że pan świętej pamięci Hermaszewski odszedł w grudniu tamtego roku. I zastanawia mnie, czemu nie poszedł nikt dalej. Bardzo często jest tak, że kiedy mamy jakieś osiągnięcie, jakiś rekord, nie wiem, na przykład na bieg, na milę, powiedzmy, żeby zmieścić się w jakimś czasie, to najgorsza jest ta pierwsza osoba i po niej najczęściej nagle wszyscy zaczynają to robić, bo uwierzyli w to, że potrafią. Ale z Hermaszewskim jest inaczej. Nikt po nim nie był.
Wiesz co, Piotrze, to się niesamowicie odnosi do tego, o czym powiedziałeś, bo tak naprawdę u nas w Polsce często jest tak, że jest jakiś utarty schemat, jest jakaś zasada funkcjonowania, jakoś chcemy działać, jakoś się przyjęło, tak zawsze było, więc tego się trzymajmy. I trzeba przede wszystkim dokonać zmiany myślenia ludzi, bo tak naprawdę od tego się wszystko zaczyna. Przecież jeśli byśmy chcieli tak naprawdę zacząć mówić o czymkolwiek, nie wiem, budowaniu wieżowców, budowaniu metra, chociażby w Krakowie tu jesteśmy, no to też wymagałoby jakiejś zmiany mentalności.
Abstrahując od pomysłu centralnego portu lotniczego, ale budowanie takich ogromnych megastruktur, to też wymaga gdzieś tam przepracowania mentalności ludzi. I tak naprawdę podstawowy problem, który stoi na drodze wysłania, myślę, Polaków w kosmos, to jest zmiana mentalności ogółu, bo tak naprawdę mamy mnóstwo inicjatyw oddolnych. Mamy AATC, Analog Astronaut Training Center, to jest profesjonalna firma, która zajmuje się szkoleniem właśnie astronautów w Polsce. Mamy kilka, kilkanaście habitatów, które istnieją właśnie po to, żeby szkolić astronautów i naprawdę przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Ja sam byłem na misjach, gdzie byli ludzie z Azerbejdżanu, ze Szwajcarii, ze Stanów, z Wielkiej Brytanii. Byli nawet ludzie, którzy przyjeżdżali do nas pracując w RAF-ie, czyli w Royal Air Force. I oni przyjeżdżali do Polski szkolić się właśnie na astronautów, tutaj do nas, do kraju. Myślę, że jest wiele takich właśnie ośrodków ludzi, którzy indywidualnie działają, którzy chcą tworzyć nową rzeczywistość, zmieniać mentalność, ale potrzeba tak dużo pracy jeszcze, żeby ta mentalność ogółu się zmieniła, bo jak ona się zmieni, no to co było widać chociażby po tym, jak Polacy walczyli o swoją wolność i niepodległość. Jak nasz naród na coś się zaprze, że tak ma być, to choćby się waliło, paliło, to zrobimy. Tylko, no właśnie, zmienić to myślenie. To jest, myślę, to kluczowe wyzwanie, które stoi.
A propos mentalności, jakby mi zawsze przychodzi przez to, jak wygląda moje życie, jak moja mentalność się zmieniła na edukacji domowej, czy to, że byłeś na edukacji domowej, jesteś absolwentem już Emmanuela, wpłynęło na twoje w ogóle to, że poszedłeś w ten temat?
Mhm. Wiesz co, myślę, że znacząco. Ostatnio moja mama mi to uświadomiła. Widziałem się z nią w zeszłą sobotę i powiem Ci, to była ciekawa rozmowa, bo wspomniała o tym, że ile razy gdzieś tam o mnie opowiada i pojawia się temat edukacji domowej, tylekroć zawsze ludzie, jak rozmawiałem z nią, patrzą na nią ze zdziwieniem i mówią, nie, no to jakiś żart, żeby tak samemu się przygotować, przecież to jest niewykonalne. I właśnie wydaje mi się, że to, co mi dała edukacja domowa, to jest takie mocne doświadczenie tego, że jeśli ktoś uważa, że coś jest niewykonalne, no to jest niewykonalne dla niego. Bo tak uważa, bo tak sobie zbudował całą tą konstrukcję w swoim umyśle. Tylko to nie jest moje myślenie. Ograniczenia innych ludzi nie są moimi limitami. Oni sobie je sami nałożyli. I wydaje mi się, że to jest to, co właśnie daje edukacja domowa. Stawia cię przed dużym wyzwaniem, bo jako uczeń Jesteś zobowiązany uczyć się sam w tej sytuacji. Owszem, są te zjazdy, co jakiś czas się pojawiasz, są egzaminy. Niemniej, jeśli się nie uczysz, to obudzisz się wieczór przed <laughs> egzaminami, oj, a materiał z całego roku na przykład do nauczenia, czy z całego semestru. I powiem Ci, mam wrażenie, że to daje edukacja domowa. Stawia Cię przed naprawdę dużym wyzwaniem. Wyzwaniem, które jest rzeczywiście trudne, ale daje Ci też środowisko, które pomoże Ci się z tym zmierzyć. Daje Ci kolegów, którzy będą Cię bodźcować, będą Cię pchać. Daje Ci świetnych nauczycieli, którzy też są, zawsze służą radą, są proaktywni, wychodzą do Ciebie. Także mam wrażenie, że dla mnie było to takie doświadczenie zarodkowe, które pozwoliło mi mierzyć się z różnej maści wyzwaniami i poczuć to, że ja to mogę zrobić. Ja mogę się zmierzyć z tym wyzwaniem, które jest. Nie przeszkadza mi to, że nikt w to nie wierzy, bo często jest tak, że przy wyzwaniach ludzie nie wierzą w to, co podejmujesz. Tylko to nie jest problem, to jest ich problem, to nie jest mój problem, że oni nie wierzą. Chciałbym, żeby wierzyli. Pewnie uwierzą za kilka lat, jak się ziści to marzenie, do którego dążę.
Dokładnie. To jest fajnie to ująłeś, bo ja to tak zrozumiałem trochę z Twoich słów, że edukacja domowa zbudowała u Ciebie taką pewność siebie, dzięki której w ogóle możesz myśleć o czymś jeszcze bardziej ambitnym niż edukacja domowa. A dla wielu osób w ogóle myślenie o tym, żeby przejść na edukację domową, już jest przytłaczające, gdzie Ty pokazujesz, że ten homeschooling, żeby się nie powtarzać, tak naprawdę tylko rozbudził w Tobie jeszcze większe ambicje. Dobrze zrozumiałem, tak?
Myślę, że to jak najbardziej prawdą jest to stwierdzenie, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Jak doświadczysz tego, że masz w sobie jakąś siłę sprawczą, jesteś w stanie czegoś dokonać, no to a może by tak dalej? A może spróbować czegoś jeszcze bardziej szalonego? A później okazuje się, że tutaj też, mimo różnych porażek, bo zawsze są porażki, nie ukrywajmy się, że też tego doświadczyłeś. Na homeschoolingu też są porażki.
Oczywiście.
W życiu, jakimkolwiek działaniu są porażki, tylko... O, i to jest, myślę, druga rzecz ważna, którą też daje mierzenie się z jakimikolwiek wyzwaniami, no, w homeschoolingu też. Uczysz się przyjmować porażki. I bardzo fajne jest to, że uczysz się przyjmować duże porażki. Bo jak normalnie człowiek się uczy w szkole, no to jest taki moment, gdzie no nie nauczysz się na jakąś kartkówkę, no to zawsze możesz się poprawić, ale ona jest z małych partii materiału. To są jakieś takie małe porażki. I uczysz się z nimi radzić. Radzić sobie, gdzieś tam pokonywać się mentalnie. Mam też jednak wrażenie, że potrzebne jest doświadczyć w życiu takich dużych porażek. I na przykład mówiliśmy o tym, że uczymy się wieczór przed na egzamin z całego roku. Może być tak, że się nie nauczysz. I pamiętam, że na moim roku byli tacy ludzie, którzy nie zdawali egzaminów. No i tak naprawdę jedna sesja ci przepadła, na kolejnej masz 2 razy tyle materiału. I boli.
No i trzeba sobie radzić.
I
To jest to, co już kilka osób przynajmniej wspominało na naszych podcastach, że to uczy odpowiedzialności.
Mhm.
Tak naprawdę można to chyba najlepiej w ten sposób podsumować. Ale chcę cię trochę pociągnąć za język, bo mówimy tutaj o rozbudzonych ambicjach przez edukację domową, mówiliśmy o kosmosie, ale bardziej w kontekście takiej sytuacji Polski.
No, śmiało. Tak, tak, owszem.
A teraz chciałbym zobaczyć ciebie w tej całej sytuacji.
Mhm.
Gdzie siebie widzisz właśnie i jak te ambicje się kreują, co z nimi chcesz zrobić dalej?
Mhm. Mhm. Wiesz co, moim marzeniem jest to, żeby w przyszłości stać się takim mecenasem właśnie świata, polskiego świata kosmicznego. Powiem Ci, odkryłem jakiś czas temu, że stricte badania naukowe to jest coś, co jest dla mnie bardzo wymagające, nawet zbyt trudne, bym powiedział. Znaczy, czy zbyt trudne? Może nie, ale po prostu konsumuje mnóstwo mojego czasu. Niemniej organizowanie środków, zarabianie pieniędzy i tworzenie kapitału, który może później służyć ludziom, rozwijanie nauki, to jest coś, co mnie pasjonuje i jest dla mnie stosunkowo łatwe. Więc powiem Ci, moim marzeniem jest to, żeby rozwijać sektor kosmiczny. Aktualnie bardzo mocno działam w tym temacie na UJ. Tam razem z jednym z profesorów współpracujemy, rozwijając właśnie osobną komórkę badawczą do tematów astrobiologii. Współpracujemy z różnymi firmami, pozyskujemy sprzęt i docelowo będziemy tworzyć dalsze badania dotyczące programowanej śmierci komórki właśnie w kosmosie, u roślin. I teraz ja wiem, że to wszystko potrzebuje ogromnych środków, a w Polsce ciężko jest uzyskać te środki. I powiem Ci, to co ostatnio doszedłem po paru refleksjach, to jest to, że naprawdę bardzo widzę siebie w takiej przestrzeni, gdzie chcę starać się pozyskiwać środki, które będą później służyły młodym naukowcom w rozwijaniu swoich pasji właśnie w tej sferze astrobiologicznej czy w sferze kosmosu, a później będzie to się kręciło dalej. Powstanie z tego firma, w której w przyszłości będą pracowali właśnie tacy biolodzy, astrobiolodzy, astrofizycy. Z tego później powstanie firma, która będzie tworzyła polskie stacje kosmiczne, polskie satelity, a mam nadzieję na koniec mojego życia zobaczę, jak w kosmos wzbija się rakieta z polską flagą, z polskim godłem
Mhm.
i tam lecimy.
No, powiem Ci, że bardzo ambitny i tak nawet spodziewałem się zupełnie czegoś innego, ale nie mówię tego w negatywnym sensie, tylko w takim, że to jest bardzo ciekawe podejście do tematu, bardzo właśnie, tak jak powiedziałem, takie ambitne, interesujące, bo Ty chcesz Podejść do tego od tej strony przedsiębiorczej, bo jest mnóstwo osób, które siedzą w tych laboratoriach, takich, no powiedzmy, introwertyków nawet, chociaż też często to są ekstrawertycy, ale takich osób, które umieją siedzieć godzinami nad czymś, śleczyć nad tymi probówkami i tak dalej, zależnie od dziedziny są różne rzeczy, ale kto ma ich finansować?
No właśnie.
A ty chcesz rozwiązać ten problem.
Tak, to jest, powiem Ci, gdzieś tam moje marzenie, żeby właśnie wchodząc w biznes, rozwijając, ucząc się, jak działa świat biznesowy, zacząć kształtować ten świat naukowy tutaj w Polsce, a później kształtować też Polskę właśnie na orbicie.
Jasne.
To jest to właśnie.
Jak do całego tematu ma się tak na zakończenie tematu kosmosu, bo jeszcze muszę pociągnąć jeden temat.
Pewnie.
Jak ma się Polska Stacja Kosmiczna?
Wiesz co, to jest takie marzenie, które gdzieś tam mam ja, mają moi znajomi właśnie z tego światka kosmicznego, żeby kiedyś za te naście, 10, bo nie wiem ile to zajmie, ale lat, można było spojrzeć w niebo i pośród tych różnych rzeczy, które tam będą, pośród Starlinka, który aktualnie mamy, pośród różnej maści obiektów, które gdzieś tam krążą, mieć świadomość, że tam jest taka jedna stacja, na której są Polacy i to oni robią badania, oni tworzą niesamowite rzeczy, oni tworzą tą kulturę kosmiczną i to są nasi ludzie. W praktyce skupia się to na tym, że jest wiele właśnie, jak wspomniałem już wcześniej, małych ośrodków, które zaczynają współpracować coraz bardziej. Na przykład Polskie Towarzystwo Astrobiologiczne. Jestem też tam w małym stopniu w nie zaangażowany, ale staram się być. Coraz bardziej te różne maści grupy się zrzeszają, coraz bardziej zaczynają działać razem, razem z Polską Agencją Kosmiczną. I mam nadzieję, że minie czas i zobaczymy tam nasz własny obiekt.
Z polską flagą i orzełkiem.
Tak, orłem, nie orzełkiem, orłem.
Dokładnie. Dobrze, orłem. Dobrze, orłem. W takim razie, no to wszystko się bardzo ładnie uzupełnia, wręcz no, dla mnie to wygląda jak puzzle, które do siebie idealnie pasują. Tylko no, tak naprawdę brakuje pytania, w jaki sposób teraz pozyskujesz wiedzę o finansach, żeby móc ziścić ten plan.
Wiesz co, to jest w sumie ciekawe, ciekawe zagadnienie, bo... O i <laughs> znowu wracamy do tematu właśnie odwagi i przełamywania standardów, które są w Polsce, robienia tego, co nie jest standardowe i odważenia się na coś nowego. Dla mnie tym odważeniem się właśnie był świat finansów, bo już 2 lata temu mój znajomy właśnie zaprosił mnie do tego świata. Mnie, który kompletnie się o tym nie znałem, który mówiłem, nie, ja, gdzie, jak ja się mam w ogóle w tym rozwijać, w jaki sposób. Zaprosił mnie, no i nauczył mnie prowadzić właśnie biznes w sektorze finansowym. No i teraz mocno pracując właśnie w mojej firmie, w której działam, w Investment Partners, dostałem zadanie rozwoju sekcji krakowskiej.
I teraz działamy bardzo mocno na Śląsku. I ja teraz rozwijam tutaj sekcję krakowską. I powiem Ci, że fenomenalne jest to, że o to znowu po raz kolejny wspomnę moją mamę. Mamo, pozdrawiam Cię, jeśli tego słuchasz. Coś, co dał homeschooling, to jest to, że trzeba wymagać od siebie. Bo jak Ty nie wymagasz od siebie, to sorry, nic nie zadziała.
To nikt nie wymaga.
A właśnie na tej zasadzie działa biznes. Śmiem twierdzić, w jakimkolwiek sektorze, jeśli chcesz się samodzielnie działać, być przedsiębiorcą, nie zależeć od wypłaty twojego pracodawcy, ale płacić innym ludziom właśnie, być tym człowiekiem, który generuje miejsca pracy, to tylko ty jesteś nad sobą.
Muszę wejść w słowo, bo a propos powiedzeń starszych od nas osób, to moja prababcia zawsze mówiła coś takiego, że jeśli się sam nie przypilnujesz, to cię nikt nie przypilnuje.
Wal.
Ona akurat mówiła w kwestii alkoholu, ale można to przełożyć <laughs> tutaj.
No widzisz, jak różne sfery życia się uzupełniają wzajemnie, co nie?
Dokładnie.
Coś w tym jest, coś w tym jest. Niemniej, wydaje mi się, że właśnie sfera biznesu to jest sfera, w której, no właśnie, albo ty się przypilnujesz, albo nikt cię nie przypilnuje. I mało tego, na biznes generalnie gdzieś tam patrzy się krzywo, bo początki są bardzo trudne. Ten próg wejścia do świata biznesu w jakimkolwiek sektorze jest zawsze progiem, w którym jest mnóstwo wyrzeczeń, mnóstwo trudów, nieraz gdzieś tam kłótni nawet z własną rodziną, z bliskimi, ze znajomymi, gdzieś tam zerwanych więzi, bo człowiek zaczyna się mocno zmieniać. Mało myślę, może są, znaczy znam paru takich ludzi, którzy zaczynali już gdzieś tam, rodzice byli w biznesie, mieli własne firmy, własne działalności. Niemniej takich ludzi jest, śmiem twierdzić, dużo mniej niż tych, którzy wychodzą z takich standardowych, gdzieś tam rodzin, gdzie zawsze był etat i tak dalej. Niemniej, no właśnie wyjście z tej strefy komfortu, wypchanie samego siebie sprawia, że zaczynasz się uczyć, jak działać w nowej przestrzeni. No i teraz w biznesie, w finansach, w których działam. Jest to sektor, który daje ogromne możliwości tego, żeby zbudować coś niesamowitego. Żeby zbudować instytucje finansowe, które nie będą się, jak powiedziałem teraz to słowo, to pewnie część ludzi ma ochotę mnie spalić. Nie bójcie się, jestem daleko od was, też w czasie, mam nadzieję, że mnie nie spalicie. No. Kontynuując, wizja tego, żeby stworzyć taką przestrzeń w finansach, w biznesie, w którym człowiek czuje się bezpieczny. Że wiesz, gdzie masz człowieka, który ci pomoże ogarnąć twoje finanse, twojego planera finansowego, bo to tworzymy, planning finansowy w Polsce. Człowieka, który naprawdę na sercu leży mu to, żebyś ty się bogacił i to bogacił się bezpiecznie i jeszcze ma z tobą relację. Taki planer jest z tobą na całe życie. Jeśli tylko tego chcesz, on po prostu towarzyszy w wszystkich sferach finansowych.
Tego właśnie uczę się, tworząc ten biznes, a mało tego, uczę się tego, żeby jeszcze odpowiadać za innych. Bo teraz właśnie wspomniałem, że odpowiadam za sektor krakowski. Bardzo mocno rekrutujemy i rozwijamy właśnie ludzi, którzy będą z nami pracować. Wszystko po to, żeby po raz kolejny stworzyć coś nowego. Kosmos to jest jedna rzecz, którą mam marzenie stworzyć, polski kosmos, ale też dobre finanse, dobry sektor finansowy, z którego można być dumnym i czuć się bezpiecznym. To jest też coś, co mi się niesamowicie marzy. A jedno z drugim się łączy. Bo kosmos daje sens finansom, po co zarabiać aż tyle? No żeby wysłać ludzi w kosmos. A finanse dają możliwość realizacji kosmosowi, bo skąd wziąć pieniądze na kosztujące miliony złotych chociażby rakiety?
Dlatego dla mnie to są dobrze dopasowane puzzle, tylko problem jest taki, że większość ludzi w Polsce nie ma obrazka do układania tych puzli i mówiąc obrazek, chodzi mi o mentalność, ponieważ no, wyszliśmy ponad 30 lat temu z komunizmu, w którym bądź co bądź jakakolwiek przedsiębiorczość była krytykowana, negowana i gdzie państwa, które mają już, nie wiem, tradycję nawet kilkuset lat przedsiębiorczości, no mają dużo łatwiej, bo ta mentalność też jest tam taka. W państwach zachodnich, powiedzmy, dajmy na to, pośrednik nieruchomości nie jest traktowany jak złodziej. W Polsce jest, ponieważ co? No bo mamy taką przeszłość.
Bierze prowizję.
Tak, bierze prowizję.
Jak on może?
Nieważne, że on robi 500, dobry pośrednik nieruchomości robi 500 rzeczy i jeszcze zabezpiecza to, żebyś nie został oszukany i tak dalej, ale on bierze pieniądze, więc dokładnie, więc nauczono nas, znaczy no nasze pokolenie to jeszcze nie, bo, że tak powiem, urodziliśmy się już po zmianie systemu, ale te wcześniejsze, że jakakolwiek oznaka przedsiębiorczości jest zła.
Jak on może?
No, trzeba iść na etat, trzeba mieć stabilną pracę, już do końca życia pracować w jednej firmie.
Tak. No właśnie i wracamy, powiem Ci, do tego, od czego wyszliśmy. Podstawą zmiany jest zmiana myślenia. Podstawą zmiany w temacie edukacji, czy na przykład przejść na homeschooling, no to po prostu zacznij myśleć inaczej, że ty możesz tu przyjść. Podstawą zmiany kosmosu, zacznij myśleć, że kosmos może być w barwach biało-czerwonych. Podstawą zmiany finansów jest to, że zacznij myśleć, że tak może być. Zacznij myśleć, a zmienisz ten świat.
Dokładnie, czyli tak naprawdę wszystko rozbija się o to, co jest w naszych głowach i jak w ogóle tymi umysłami zarządzamy. Czy to one kontrolują nas, czy to my je. Chciałbym na koniec zapytać Cię o Twój własny biznes. Jak to wygląda? Czy mógłbyś coś zdradzić naszej widowni?
To wiesz co? Zdradzę może kilka słów, żeby zachować nutkę. Znajdźcie sami.
Jakby się człowiek czuł, gdyby wiedział, że od samego początku, od pierwszych swoich gdzieś tam zarabianych pieniędzy małych, jego pieniądze pracują już na niego z myślą o dalekiej przyszłości. Że wszystkie kroki, jakie są w finansach, są zaplanowane, są przewidziane. Ktoś już przeczytał x różnej maści umów, które mogą się w twoim życiu pojawić i na tym się zna i wie, w którym momencie do ciebie zadzwonić, zasugerować, słuchaj, trzeba podjąć takie działanie w finansach, żeby uniknąć jakichś konsekwencji. Trzeba zacząć budżetowanie, żeby zrozumieć, jak twoje finanse wyglądają. Jakaś twoja inwestycja na przykład wymaga takiego zarządzania, ponieważ takie są ryzyka koniunkturalne. To jest mój biznes. Dbać o ludzi.
To jest trochę jak z lekarzem w medycynie, on dba o twoje zdrowie, tu tak naprawdę jest dokładnie osoba, która dba o twoje finanse, bo nawet nie tylko o portfel, nawet może nie tylko twój, a może nawet całej rodziny, prawda?
Dbamy o twój portfel. No i to już jest długi temat i zachęcam.
No, więc nie będę, że tak powiem, w niego wchodził, ponieważ no jak ja też troszeczkę się tym interesowałem, jest to bardzo szeroki temat. Jeśli ktoś chce się dowiedzieć więcej, no to odsyłam do ciebie. Andrzej Kwiatkowski, jeśli ktoś wcześniej nie usłyszał imienia i nazwiska. Chciałbym Ci bardzo podziękować za poświęcony czas, za rozmowę. Bardzo miło było posłuchać tak ambitnej osoby, która jeszcze faktycznie dąży w tych ambicjach. Bardzo wysoki pułap sobie postawiłeś, trzymam za Ciebie kciuki. A no Wam chciałbym tylko powiedzieć tak, no, jeśli chcecie być tak ambitni, jeśli jesteście tak ambitni, a dusicie się w zwykłej szkole, w stacjonarnej szkole, no to zapraszamy do nas, ponieważ Andrzej, mimo tego jak ambitnie i tak no, bardzo interesująco brzmi, to nie jest jedyną taką osobą, to nie jest wyjątek na edukacji domowej. Andrzej, bym powiedział, że jest wręcz normą na edukacji domowej, jeśli chodzi o osoby, które gdzieś dążą. A poza tym oczywiście chciałbym Wam podziękować za wysłuchanie, oglądanie. Zapraszam na naszego Instagrama, TikToka. To jest bardzo ważne, ponieważ pojawił się co dopiero nasz TikTok, który zaczynamy prężnie prowadzić, oraz Facebooka. Zapraszam do komentowania tego filmiku, lajkowania oraz subskrypcji, abyście nie przegapili następnych odcinków. Dzięki i do usłyszenia. Cześć!